Jako że kryptowaluty to nie tylko moja pasja, ale również i praca, przez co każdego dnia, gdy zaglądam na strony typu coin market cap czy też coingeco, aby sprawdzić kursy kryptowalut jak Bitcoina czy innych wybranych przeze mnie do mojego portfela, jak również każdego dnia sprawdzanie informacji na stronach, które tylko i wyłącznie zajmują się tematem kryptowalut. Jeżeli oczywiście coś wartościowego zauważę w przeciągu tygodnia, no to zawsze w każdy poniedziałek te informacje staram Wam się przekazywać właśnie w Crypto News. Natomiast z racji tego, że ostatnio w świecie kryptowalut nie za wiele się dzieje, no to te strony zwyczajnie nie mają co podawać dalej, a wiadomości, które się tam pojawiają, przypominają bardziej kącik plotkarski, więc w mojej opinii nie ma co marnować waszego czasu na pokazywanie tego typu informacji. Dlatego w tym Crypto News opowiem Wam o najważniejszych akcjach, które będą miały miejsce w niedalekiej przyszłości. Zaczynajmy. Witam Was na kanale Crypto Podróże w kolejnym Crypto News, w którym przekażę Wam najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Na początku tradycyjnie krótkie ogłoszenie. Pamiętajcie o tym, aby zobaczyć sobie te trzy nagrania. Jeżeli jeszcze nie wykonywaliście tych testnetów, no to warto w mojej opinii to zrobić czym prędzej, jak macie chwilę wolnego, to się za to zabierzcie. No i oczywiście zobaczcie nagranie, jak wymienić P L N na U S D T i zostawcie tam po sobie ślad w postaci komentarza oraz łapki w górę, ponieważ każda osoba, która to zrobi do końca lutego, ma szansę na dziesięć B U S D, a ja oczywiście wybiorę osoby, które dostaną B U S D pierwszym marcowym Crypto News. Jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, mamy tutaj małe odreagowanie. Rynek w porównaniu do ubiegłego tygodnia świeci się na czerwono. Bitcoin zanotował spadek o trzy przecinek sześćdziesiąt dwa procent, Ethereum o dwa przecinek trzydzieści dziewięć procent, a B N B o jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent. Jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, wynosi ona czterdzieści jeden przecinek dwadzieścia trzy procent. Fear and Greed Index na poziomie neutralnym, a kapitalizacja rynkowa, czyli market cap, wciąż powyżej jednego biliona. No i teraz płynnie przejdźmy sobie do wszystkich akcji, o których chcę Was poinformować. Pierwsza z nich oczywiście na giełdzie ByBit. Mówię oczywiście, ponieważ na tej giełdzie, jak wiecie, dzieje się naprawdę sporo dobrego. Tutaj jest wciąż sporo możliwości na to, aby generować darmowe tokeny lub te, które mamy, starać się pomnażać. I za chwilę Wam pokażę, w jaki sposób można to robić. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym przypomnieć, że na moim kanale znajdziecie film, w którym pokazywałem, jak można odebrać dwadzieścia pięć dolarów oraz dziesięć tokenów bit. Zobaczcie sobie w wolnej chwili, byle do jutra, ponieważ właśnie jutro kończy się promocja dla nowych osób, które założą sobie konto na giełdzie ByBit z linku, który znajduje się w opisie tego nagrania. No ale jeżeli już konto macie, no to chciałbym Wam powiedzieć, że już niedługo rusza kolejne dwunaste głosowanie, w którym będziemy mogli zgarnąć darmowe tokeny tylko i wyłącznie za to, że oddamy głos. Samo głosowanie rozpoczyna się drugiego marca, a zakończy dzień później. Natomiast w tym momencie mamy sprawdzanie naszego portfela i wystarczy, że na naszym koncie na giełdzie ByBit mamy U S D T, U S D C, U S D T, D A I, C U S D lub B U S D i tu jest nowość oraz tokeny bit, no to będziemy mogli zagłosować na jeden z tych trzech projektów. Tak jak pamiętacie w poprzednich akcjach, ja sobie zwykle oddaję po jednym głosie na każdy z projektów, aby odkryć i zobaczyć, jaka znajduje się obecnie pula w danym projekcie. No i oczywiście ten projekt, który wygrywa, który ma największą pulę, przykładowo tu jest dwa miliony, tu jest pięć milionów, tu jest pół miliona, no to zawsze oddaję głos na tą pulę największą, aby po prostu dostać te tokeny. Oczywiście to, ile dostaniemy tokenów, zależy od tego, ile trzymamy dolarów na koncie Bybit właśnie w tych tokenach wymienionych. To nie jest tak, że każdy dostanie taką samą ilość. Jeżeli ja mam dziesięć tysięcy w tych tokenach, ty masz tysiąc, no to wiadomo, że ja dużo więcej tych tokenów darmowych otrzymam. Natomiast w przyszłości pokażę Wam dla przykładu dwa głosowania. Tutaj głosowanie na M C R T, dostałem dziesięć dolarów, oczywiście w tym tokenie. I tutaj mieliśmy kolejne głosowanie, już nie pamiętam co za token, nie zapisałem, było osiemnaście, w tym głosowaniu było trzynaście. Także regularnie dostawałem tutaj darmową kasę, więc myślę, że warto taki głos oddać, jeżeli oczywiście macie na koncie na giełdzie Bybit takie właśnie tokeny. Ja Wam oczywiście o tym przypomnę na Telegramie, na Twitterze, więc z tego miejsca zachęcam Was, abyście obserwowali moje konto, żeby po prostu takich informacji nie przeoczyć. No a linki zarówno do Telegrama, jak i do Twittera macie w opisie tego nagrania. Ale tak jak wspomniałem, giełda Bybit to nie tylko głosowanie, tutaj również możemy oddać swoje krypto, aby na nas pracowały. Jeżeli macie przykładowo Ripple, Doge, A P T lub Optimism, to na Bybit ostatnio zwiększyli oprocentowanie. Za chwilę sprawdzę sam z ciekawości, jak dużo jest obecnie. Wszystko to możemy oczywiście znaleźć w zakładce Finanse, Earn, Bybit, Savings. No i tutaj mamy różne tokeny, zobaczcie, niektóre dają nawet sto osiemdziesiąt osiem procent, czy jak R D N T osiemdziesiąt procent, ale o tej akcji Was informowałem, ona jeszcze trwa czterdzieści osiem dni. No i tutaj możemy wrzucić nasze tokeny właśnie na taki procent. Są również tokeny M I oraz Kasta. No a zjeżdżając w dół mamy jeszcze inne krypto jak Bitcoin, Ethereum, token bit oraz inne. Mnie interesuje ten O P i jest tu trzy procent, więc ja sobie od razu wrzucę tokeny, tylko na początek muszę je transferować ze spot do zakładki Earn. Klikam All, Confirm i teraz mogę wrzucić do stakingu. One i tak leżą u mnie na giełdzie, więc jak już tam leżą, to niech pracują. Pamiętajcie, że trzymanie krypto na giełdzie jest ryzykowne, nieważne czy to jest Bybit, Binance, czy jakaś inna dowolna giełda. Jeżeli danych kryptowalut nie używamy na giełdzie, przykładowo właśnie do stakingu czy do głosowania, to takie krypto powinniśmy trzymać na naszym zewnętrznym portfelu dowolnie, czy to jest portfel sprzętowy, czy też portfel gorący, ale jeżeli jesteś osobą nową, to musisz mieć świadomość tego, że giełda jest to kantor, w którym wymieniamy nasze krypto, a nie bank, który nam te krypto bezpiecznie przechowuje. No ale mam nadzieję, że tego świadomość macie. I teraz przechodzimy sobie na kolejną giełdę MEXC Global. Link do niej macie również w opisie tego nagrania i tutaj rusza akcja z głosowaniem, podobnie jak to robimy na Bitmart, to właśnie na Bybit. Tutaj również możemy oddawać głos za posiadane tokeny. W tym przypadku jest to token giełdowy M X. On obecnie jest warty dolar trzydzieści pięć. Jeżeli sprawdzimy na all time high, czyli najwyższą cenę w historii, jest poniżej niej sześćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści siedem procent. Nie wiem, czy to jest dobry moment, aby ewentualnie zakupić ten token. Ja ostatnio zdecydowałem się zakupić minimalną ilość, która jest potrzebna albo inaczej wymagana, aby móc głosować tutaj w Kickstarter. Znajdziemy tą zakładkę oczywiście w Activity, a następnie tutaj w tym miejscu. Jak widzicie, jest zakończonych dwanaście takich eventów, trzy obecnie mamy aktywne, ten rozpocznie się za dwadzieścia godzin, tutaj mamy dzień i osiemnaście godzin, no i token A X za dzień i dwadzieścia godzin. Bardzo prosta zasada uczestnictwa, możemy sobie kliknąć w tym miejscu. W momencie, kiedy rozpoczyna się głosowanie, alokujemy nasze środki. Zobaczcie, ja mam sto dwadzieścia trzy sztuki, kupiłem na próbę, aby zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Zawsze lubię coś przetestować na minimalnej kwocie, żeby później nie płakać w razie ewentualnych niepowodzeń. No i jeżeli to oczywiście tokeny M X mamy na tyle wcześniej, aby móc wziąć w tym udział, alokujemy odpowiednią ilość i klikamy Vote, no a następnie dostajemy określoną ilość tokenów. Wszystko zależy od tego oczywiście, ile mamy tokenów M X. Im więcej, tym więcej tokenów dostaniemy, podobnie jak to ma miejsce na giełdzie ByBit. Dam Wam oczywiście znać, jak wyniki, czy biorąc pod uwagę kwotę, którą zapłaciłem za te tokeny, wypadnie dobrze czy blado, przykładowo na tle giełdy Bitmart, bo jak wiecie, tam mamy za każde głosowanie około pięć dolarów, no ale tam wystarczy mieć token N F T i każdy dostaje taką samą ilość. Sam jestem ciekawy, jak tutaj wypadnie ta akcja, a w zasadzie trzy, które już niedługo tutaj startują. Ważne oczywiście jest to, że token M X trzeba mieć na tyle wcześnie, aby załapać się na takie głosowanie, bo tutaj ma miejsce, tak jak wszędzie, sprawdzanie stanu portfela na chwilę przed takim głosowaniem, więc jeżeli nie mamy minimum sto tokenów średnio przez ostatnie trzy dni, no to tutaj oczywiście nie będzie można wziąć w tym udziału. Macie zawsze podaną datę, od kiedy był robiony snapshot. Tutaj mamy od dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego, czyli przykładowo jeżeli dzisiaj byście się zdecydowali kupić te tokeny, no to oczywiście w tym głosowaniu już udziału wziąć nie będziecie mogli. No ale chodzi o sam schemat, żeby Wam przekazać, jak to działa, no a wynikami pochwalę się oczywiście na Telegramie lub w kolejnym Crypto News. A jeżeli jesteś osobą, która brała udział w poprzednich głosowaniach, daj znać w komentarzu, jaki udało Ci się procentowo osiągnąć wynik, biorąc pod uwagę oczywiście wartość Twoich tokenów M X. No i lecimy sobie do kolejnej akcji, tym razem launchpad na sieci Arbitrum od Camelot. Jak wiecie, na moim kanale nagrałem Wam od A do Z, jak działa launchpad od Camelot, jak wziąć w nim udział. No i przedstawiłem Wam również moją opinię na ten temat, co mi się tam nie podoba, co może wyjść. No i jak czas pokazał, moje obawy związane właśnie z tym, że każdy może wziąć udział w tym launchpadzie i włożyć nieograniczoną ilość środków, co w konsekwencji oczywiście wpływa na końcową cenę tokena, po której go zakupimy. Okazało się, że zarówno na tym tokenie, co widzieliście w filmie, jak i na tokenie F C T R nie udało się tutaj zarobić, wręcz przeciwnie, można było stracić, jeżeli od razu po wejściu te tokeny się sprzedało. Za chwilę Wam powiem, ile ten token jest wart obecnie. Każdy, kto brał w tym udział, mógł go zakupić za około siedemdziesiąt pięć centów. W tym momencie ten token jest wart około sześćdziesiąt siedem centów, czyli gdybyśmy chcieli go sprzedać teraz, bylibyśmy stratni. Po wejściu było jeszcze gorzej. Ja, tak jak Wam pisałem na Twitterze, sprzedałem ten token ze stratą osiemnaście procent, także grubo. Jeżeli chodzi o token T R O, na nim również po wejściu, gdybym sprzedał, straciłbym pięćdziesiąt procent. W tym momencie jest na minusie około czterdzieści procent, także też Jak ja to mówię, tyłka nie urywa. No i tak jak Wam pisałem na Twitterze oraz na Telegramie, ja Camelot odpuszczam do odwołania, czyli do momentu, w którym nie zmienią zasad uczestnictwa w tym launchpadzie, bo w mojej opinii to nie ma sensu, bo tak naprawdę jeżeli każdy może wziąć udział w danym launchpadzie, a dodatkowo włożyć nieograniczoną kwotę, to tak naprawdę nie będzie później osoby, przynajmniej na początku, które będą chciały te tokeny od nas odkupić. A nie oszukujmy się, oczywiście niektórzy mówią, kupuję projekt, żeby trzymać go długoterminowo. Ja również chciałem go trzymać długoterminowo. Natomiast większość osób, jeżeli bierze udział w jakimś launchpadzie, to po to, aby jak najszybciej wyciągnąć przynajmniej wkład lub zwyczajnie po to, aby wygenerować zyski na takim tokenie. Uważam, że jest bardzo mały odsetek osób, które kupują w danym launchpadzie tokeny, aby trzymać je długoterminowo. Większość osób niestety albo stety chce jak najszybciej wygenerować zyski lub przynajmniej zabezpieczyć wkład. A tutaj na przykładzie tych dwóch launchpadów się tego zrobić nie dało. I taka jest smutna prawda. W mojej opinii powinno być tak, że przynajmniej jest ograniczony kapitał, który możemy włożyć, to raz, a jeżeli nie ograniczony kapitał, to przynajmniej ograniczony czas, w którym możemy tutaj wejść i kupić te tokeny. To jest drugi sposób lub trzeci po prostu, w jaki sposób zdobyć taką alokację, tak jak jest to w przypadku innych launchpadów. Wiem, że mniej osób wtedy może zarobić, no ale przynajmniej te osoby, które wezmą udział w takim launchpadzie, <laughs> zarabiają, ok? Bo tutaj o zarobku mowy być nie może. I wydaje mi się, że długo okazji na to niestety nie będzie, jeżeli zasad oczywiście nie zmienią. Może się mylę, może w kolejnych akcjach token po wejściu poszybuje to the moon, natomiast ja tego już testować nie mam zamiaru, nie mam zamiaru tracić kasy. Całe szczęście, tak jak Wam mówiłem w tym nagraniu, ja tutaj włożyłem symboliczną kwotę zero przecinek zero jeden Ethereum, a jeżeli chodzi o F C T R, wrzuciłem tutaj trzysta dolarów, po czym oczywiście po starcie sprzedałem. Mój plan to było trzymanie tego tokena długoterminowo pod przyszłą hossę, natomiast po tym jak pojawiły się złe informacje, ja Wam je podałem tutaj na Telegramie oraz na Twitterze, które zasiały, można powiedzieć, u wszystkich osób, które brały udział w tym launchpadzie, ogromną niepewność, co zresztą widzicie w ankiecie. Zadałem Wam pytanie, co zrobicie ze swoimi tokenami po starcie bez względu na cenę. No to większość osób chciała jednak sprzedać tokeny, część się zastanawiała. Całe szczęście, bardzo dużo osób w ogóle nie brało udziału w tym launchpadzie, co było, jak widać, dobrą decyzją. Ja oczywiście po tej stracie, którą tutaj wykręciłem, minus osiemnaście procent, od razu po sprzedaży, a dokładnie trzydzieści minut później zdecydowałem się wrzucić pozostałe środki i zakupić token Oreo. Była, był to ryzykowny ruch, ale zdecydowałem się ponieść to ryzyko, bo i tak ten kapitał chciałem trzymać długoterminowo właśnie w tym tokenie, który jednak okazał się przynajmniej na chwilę obecną klapą. Nie wiem, może w przyszłości osiągnie wielki sukces. Ja tutaj mówię o tym, co jest teraz, co jest faktem, a nie spekulacją. No i oczywiście po wrzuceniu tych środków w Oreo, kilkanaście godzin później, bo dokładnie o dziewiątej rano, poinformowałem Was, że swoje tokeny Oreo sprzedałem za zero przecinek pięćdziesiąt dwa, no i udało mi się nie dość, że wyjść na zero, to jeszcze na tym ruchu zarobić, bo z kwoty dwieście czterdzieści dwa dolary, które pozostały mi po tym launchpadzie, zrobiłem trzysta dziesięć w przeciągu nocy i mój wkład odzyskałem dodatkowo jeszcze dziesięć dolarów na plus, na waciki albo dwa piwka. No a całą tą kwotę przeniosłem na Cronos, ale za chwilę o tym więcej opowiem. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy uważacie o Camelocie, czy zamierzacie brać udział w kolejnych launchpadach, no i jak wasze odczucia po zakończonych dwóch, bo jak dla mnie to jest klapa. Nie powiem skok na kasę, no ale zarabiają tylko i wyłącznie osoby, które tworzą dane projekty, które się tutaj pojawiają, no i prawdopodobnie jeszcze Camelot, a pozostałe osoby, które są uczestnikami takiego launchpadu, są jak na tą chwilę dawcami kapitału. Niestety taka jest smutna prawda, można się z tym zgodzić lub nie, ale to jest niestety fakt. Jeszcze na chwilę wrócę do tokena T R O. Ja go na tą chwilę jeszcze nie sprzedałem, ponieważ pojawiła się informacja, o której Was również poinformowałem na Twitterze, na Telegramie, że wszystkie osoby, które brały udział w tym launchpadzie, dostaną airdrop tokena A L P. Tam trzeba również dołączyć do nich na Discord, zweryfikować się portfelem, dostaniemy rolę, dzięki czemu będziemy te tokeny dostawać w przyszłości. Ja oczywiście Was o tym poinformuję, jak już będzie można je odebrać lub jeżeli one przykładowo automatycznie na portfelu się pojawią. Nie wiem, jaką będą mieć wartość, nie wiem, ile tych tokenów dostaniemy, no ale jeżeli trzymasz jeszcze tokeny T R O, to myślę, że to jest informacja, o której musisz wiedzieć. Wspomniałem Wam przed chwilą, że kasę, którą odzyskałem dzięki Oreo, przelałem na Cronos, a przelałem ją w tym celu, aby wziąć udział już niedługo, bo za czternaście dni w kolejnym I G O na platformie V V S Finance. Jeżeli chodzi o szczegółowe zasady, one dopiero pojawią się w przyszłości, więc tutaj więcej nie mogę Wam przekazać, natomiast wiemy już, jaki to będzie token. Jest to Fulcrum. Ja tutaj będę robił większą analizę tego projektu, ponieważ zamierzam prawdopodobnie zostać z nim na dłużej i chyba będzie to moje pierwsze I G O, po którym nie sprzedam swoich zdobytych tutaj tokenów. Wiecie, jak zakończyły się poprzednie I G O, na tym się wykręciło naprawdę wspaniały wynik. Nie ryzykując tak naprawdę za wiele, bo przypominam, że wszystkie V V S, które alokujemy, aby dostać takie tokeny w I G O, wracają do nas po zakończonym I G O pięćdziesiąt procent od razu, a kolejne pięćdziesiąt procent, tak jak to było w przypadku tego I G O, po trzydziestu dniach. Czyli tak naprawdę jeżeli trzymamy V V S na naszym portfelu, to tutaj nie ryzykujemy kompletnie nic. Jedyne ryzyko pojawia się wówczas, jeżeli musimy te tokeny V V S zakupić tylko i wyłącznie pod tą akcję, no ale ja Wam to zawsze odradzam. Jeżeli chcemy w czymś brać udział, to lepiej robić to na long term, czyli jeżeli wiążemy się przykładowo z V V S Finance, no to bierzmy udział w każdej akcji, a przynajmniej w każdej, która w naszej opinii jest atrakcyjna. Dlaczego tak uważam? Ponieważ jest tutaj ryzyko, że jeżeli dzisiaj zakupicie tokeny V V S właśnie pod tą akcję, która się pojawi niedługo, a te tokeny przykładowo spadną o połowę, no to będziecie mieli o połowę mniej kapitału. Natomiast jeżeli macie swoje V V S na portfelu i trzymacie je właśnie cały czas, aby brać udział w tych akcjach, no to tutaj tak naprawdę ten kurs nie ma aż tak dużego znaczenia, bo my cały czas nasze V V S będziemy trzymać na portfelu, aby brać w tym udział. Natomiast w każdym I G O zasady mogą ulec zmianie i przykładowo w tym, jeżeli posiadamy token N F T M O L, to jesteśmy zwolnieni z tego pierwszego wymogu, czyli nie musimy alokować takiej ilości w takim okresie tokenów X V V S. Jak to robić? Oczywiście pokazywałem Wam na moim kanale. Tutaj macie film o I G O, a tutaj poniżej macie film, jak stakeować tokeny X V V S, więc możecie sobie do tego wrócić, jeżeli oczywiście jesteście tym zainteresowani, bo ja Was do niczego nie przekonuję, tylko po prostu informuję, jaka akcja się tutaj pojawia. I to jest pierwszy wymóg. Drugi wymóg jest to zakup tokenów F L P na kwotę minimum dwieście pięćdziesiąt dolarów i wrzucenie do stakingu przed jedenastego marca. Ja to też będę tutaj robił, czekam tylko, aż ta opcja zostanie odpalona, na tą chwilę jeszcze nie można. Tutaj mamy informację, że dwudziestego ósmego, czyli jutro, ta platforma ma wystartować, więc prawdopodobnie również i te tokeny będzie można tutaj zakupić. I to jest w mojej opinii duże ryzyko, no bo jeżeli wydamy dwieście pięćdziesiąt dolarów na te tokeny, a po akcji te tokeny spadną o połowę, no to może być tak, że na tej akcji dobrze nie wyjdziemy. Natomiast tak jak ja mówię, ja z tym projektem chyba zwiążę się na dłużej, bo jest to projekt podobny do G M X oraz do Gains Network, a są to projekty, które po starcie osiągnęły naprawdę dobry wynik i jeżeli tak faktycznie jest, jeżeli ta platforma będzie jedną z pierwszych na Cronosie, która osiągnie podobny wynik, no to może być tutaj ciekawie. Oczywiście przypominam, że ja jeszcze nie weryfikowałem w stu procentach sobie tego tematu. Ja to dopiero zrobię, jak to wszystko wystartuje. Jest jeszcze sporo czasu, bo czternaście dni i ja Was oczywiście o mojej decyzji poinformuję, co nie jest poradą inwestycyjną. Pamiętajcie, jest to tylko moja decyzja, moja subiektywna opinia na dany temat, ale jest to jeden z moich celów, szukanie podobnych tematów na różnych blockchainach i jeżeli na jednym blockchainie dany temat osiągnął sukces, jak w przypadku G M X, tak tutaj mamy projekt na Cronosie. Czy tak będzie? Oczywiście czas pokaże. Jest tutaj spore ryzyko, bo dwieście pięćdziesiąt dolarów wydane na tokeny to jest sporo kasy, plus jeszcze musimy mieć oczywiście tokeny V V S stakingu, tokeny V V S zakupione do tego, aby wziąć w tym udział. No ale o szczegółach na pewno dowiemy się w przyszłości, ja będę śledził ten temat. No i jak tylko taka informacja się pojawi, na pewno Wam ją przekażę. Ja na chwilę obecną jestem na tak, ale jeszcze potrzebuję kilku dni, aby zweryfikować sobie ten projekt i sprawdzić, czy jest tak faktycznie, jak mówię, bo może jest już podobny projekt na Cronosie, który odniósł sukces, a ja o nim po prostu nie wiem. Jeżeli tak jest, dajcie mi znać w komentarzach, będzie mi po prostu łatwiej później ten temat zweryfikować. No i jeszcze przypominam, jeżeli bierzecie udział w testnecie Goracol, no to tutaj można już wypełnić ankietę oraz oczywiście odebrać swoje tokeny, które ostatnio delegowaliśmy w tygodniu trzecim. Już prawie kończymy, jeszcze tylko ważna informacja, jeżeli chcielibyście dostać miejsce na waitlist, o którym mówiłem w tym konkursie, ponieważ minęło siedem dni od ogłoszenia zwycięzców, a niestety nie każdy do mnie się odezwał, nie wiem, czy nie zauważyli tej wiadomości, czy nie chcieli, trudno mi powiedzieć. Natomiast mam dwa miejsca, jeżeli chcecie, napiszcie do mnie na Telegramie lub na Twitterze prywatną wiadomość do końca dnia, a ja was na taką listę będę mógł tutaj wpisać. I już zupełnie na koniec wróćmy sobie na chwilę do Vela Exchange, bo jak pamiętacie, około dwóch tygodni temu robiliśmy testy tutaj na Vela Exchange, aby załapać się na potencjalny airdrop. My już wiemy, za co ten airdrop dostaniemy, a konkretnie za wolumen wykręcony na Vela Exchange. Tak więc teraz pozostaje nam po prostu czekać, czy dostaniemy tokeny, a jeżeli tak, to w jakiej ilości. Także to tyle w tym Crypto News, krócej niż zwykle, ale tak jak mówię, nie było nic wartościowego, czym można byłoby się z wami podzielić. A ja, jak dobrze wiecie, nie lubię marnować swojego czasu, a tym bardziej waszego. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym nagraniu na kanale. Czołem!